W każdą niedzielę publikuję okrojoną analizę, w której pokazuję kierunek na danym walorze, tak abyś wiedział, w którą stronę warto grać, żeby zarobić na rynku Forex. Jeśli nie chcesz przeoczyć kolejnej analizy, zasubskrybuj kanał. Mamy za sobą tydzień po jednych z najdziwniejszych i najbardziej mylących danych z U S A od miesięcy. Dziś wyjaśnię Wam, co tak naprawdę oznaczają raporty o zatrudnieniu, bezrobociu i sprzedaży detalicznej i jak mogą ustawić rynek na przyszły tydzień, szczególnie na parach z dolarem i na złocie. We wtorek dostaliśmy serię odczytów, które delikatnie mówiąc rozjechały się z oczekiwaniami. Z jednej strony zatrudnienie wzrosło do sześćdziesięciu czterech tysięcy, czyli więcej niż spodziewali się analitycy, bo pięćdziesiąt tysięcy było. Ale z drugiej strony, i to jest właśnie kluczowe, rewizja za poprzedni miesiąc pokazała gigantyczny spadek, minus sto pięć tysięcy miejsc pracy. To jest sygnał, który wiele portali w Stanach Zjednoczonych opisuje jako mieszany, mylny, a wręcz zaburzony przez shutdown rządu. Największe portale finansowe zgodnie podkreślają jedno. Stopa bezrobocia wyskoczyła do czterech i sześć dziesiątych procent. To jest najwyższy wynik od czterech lat. I to jest dla rynku informacja zdecydowanie bardziej istotna niż sam wzrost zatrudnienia. Rosnące bezrobocie równa się słabszy rynek pracy. Słabszy rynek pracy równa się mniejsza presja płacowa. Mniejsza presja płacowa równa się mniej powodów dla Fed do trzymania stóp na niezmienionym poziomie. Media w Stanach Zjednoczonych zaznaczają wprost, dane mogą być nietypowe i mało wiarygodne przez czterdziestotrzydniowy shutdown. To oznacza, że rynek może reagować bardziej na kierunek niż na konkretne liczby, a kierunek jest jasny, gospodarka hamuje. Kolejny sygnał osłabienia mamy, jeżeli tu chodzi właśnie o płace i sprzedaż. Średnie zarobki urosły tylko o jedną dziesiątą procenta, sprzedaż detaliczna poziom praktycznie bez zmian, czyli brak realnego wzrostu konsumpcji. To kolejny element układanki. Amerykański konsument zaczyna hamować. Co to oznacza dla dolara? To, że dalej może się osłabiać, szczególnie jeśli rynek zacznie wyceniać bardziej gołębie podejście Fed. I przejdźmy sobie do wykresów. Chciałbym przypomnieć na początku, że przed nami święta, więc ta zmienność będzie mniejsza, więc nie wiem, czy to jest dobry tak naprawdę tydzień do jakiejś większej gry na rynku Forex. Para euro do dolara. Widzimy, że mają chęć zrobić tutaj korektę i powinniśmy gdzieś w tym miejscu szukać jakichś świeczek popytowych, aby podłączyć się do trendu wzrostowego, który tutaj trwa na tej parze. Przypomnę, że tu jest kierunek bazowy jeden osiemnaście, jeden dwadzieścia i w tym kierunku powinniśmy zmierzać. Para U S D do franka szwajcarskiego. Widzimy, że zatrzymali się. Dolar ma chęć zrobić tu jakąś korektę w górę. Kto chciałby rozgrywać dolara, to powinien tu szukać jakiegoś miejsca, aby podłączyć się do trendu i grać na spadki, bo na dolarze jest trend spadkowy. I tak jak mówiłem, możliwe jest wybicie tutaj nowego dołka. Tu jest stary dołek, a tutaj mogą zejść jeszcze troszeczkę niżej. Para U S D do jena japońskiego po korekcie. Widzimy, popyt pojawił się i mocna świeczka w górę. Mieliśmy podwyżkę stóp procentowych w Japonii o dwadzieścia pięć punktów bazowych, więc to jest reakcja na tą podwyżkę. Jeżeli dolar ma się tu osłabiać, to ta para powinna może za bardzo nie osłabiać się, ale będą na niej mniejsze ruchy wzrostowe niż na innych parach z jenem. Spójrzmy sobie też na wykres tygodniowy. To były takie poziomy, gdzie Bank Japonii interweniował, więc my jesteśmy blisko tych poziomów i nie mówię, że teraz już od razu, ale może po nowym roku będą już jakieś interwencje Banku Japońskiego i będą po prostu zbijać cenę na tej parze walutowej. Ale to będziemy obserwować. Popatrzmy sobie na inne pary z jenem. Weźmy sobie euro do jena. Widzimy, że podobna reakcja, świeca popytowa i uderzenie w górę i robimy nowy szczyt na tej parze walutowej. Widzimy, że tutaj ten trend jest mocniejszy. Dla porównania weźmy sobie jeszcze na przykład franka szwajcarskiego do jena. Też widzimy, że te wzrosty są też na tej parze walutowej i też trend widzimy, jaki jest. Przecież tu nie trzeba dużo mówić. Wzrostowy nadal. Para U S D do polskiego złotego. Ostatnio mówiłem o tym R G R-ze. Ramię, głowa, ramię, linia szyi i poszli niżej. No i jak na razie jeszcze nam nie wybili nowego dołka, choć mało brakowało. Scenariusz jest taki, że po jakiejś pewnej korekcie powinni tutaj wybić nowy dołek. Wykres gazu, interwał dzienny. Co mieli zrobić, to zrobili. Przekroczyli poziom pięciu dolarów, tak jak mówiłem. Zrobili ko-, korektę. No, widzimy, że się ostatnio zatrzymali. Na pewno dojdzie do jakiegoś impulsu tutaj wzrostowego i lecimy niżej. Popatrzmy sobie na złoto. Widać, że złoto ma lekki problem z przebiciem tych poziomów, ale myślę, że to tylko kwestia czasu. Jeżeli dolar ma się osłabiać, to wiadomo, złoto powinno iść do góry. I chodzi tu o też o tą niepewność na rynku, że, że człowiek Trumpa może zastąpić Powella. Więc to też podbija cenę złota, a do tego zapewne banki centralne nadal skupują złoto. Widzimy, że tu trend jest tylko jeden i powinniśmy iść, tak jak mówiłem, w stronę cztery i pół, a nawet pięć tysięcy.
S and P pięćset, interwał dzienny. Myślałem, że od razu pójdą na nowy szczyt. Oni sobie tu zrobili korektę. Czwartek już zatrzymanie tych spadków, piątek znowu poszli do góry. Widocznie mieli za mało pozycji, więc zeszli niżej, żeby sobie dokupić. I teraz jest szansa na wybicie tutaj nowego szczytu i zrobienia nowego rekordu na S and P. Trend tutaj jest tylko jeden. Ja bym tylko tutaj grał na wzrosty. Podobnie wygląda sytuacja na DAX-ie niemieckim. Też zrobili sobie korektę. Widzimy objęcie hossy i lecimy do góry. No i też liczę tutaj na wybicie wreszcie tego nowego szczytu. Tu jest stary szczyt i pójdą i wybiją ten nowy szczyt. A co? Czemu nie? Wykres ropy. Widzimy, że ropa doszła do tego wsparcia. Widzimy, że jest reakcja. Objęcie hossy powstało, ale nie mają siły iść wyżej. Walczą, walczą na tym wsparciu. Żeby doszło tutaj do jakichś wzrostów na tej ropie, to musi dolar troszkę się umocnić. Wtedy możemy zobaczyć tu lekkie wzrosty. Potem myślę, że pójdziemy w ślad za dolarem i przebijemy te wsparcie i zrobimy tutaj nowy dołek. I na koniec Bitcoin. Widzimy, że kręcą się w kółko. Nie wiem, może zbierają pozycję. Podobno po nowym roku mówi się o wzrostach na Bitcoinie. Czy do nich dojdzie? Zobaczymy, czas pokaże. Póki co nie robią tutaj nowego dołka, czyli jest dobrze. Zatrzymali się i obserwujemy, patrzymy, co tutaj dalej się może wydarzyć. To tyle w tym filmie. Życzę zdrowych i spokojnych świąt i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam, Tomek.